Bo tu ciężko trafić.
A mogę PIN? Bo nie mogę rozpocząć kursu.
Proszę?
PIN potrzebuję, bo kursu nie mogę rozpocząć.
A, sorry.
Tam...
Ale oni teraz nie odbiorą telefonu.
Dobra, zaraz panu podam, niech pan nie...
Podobnie...
Grzesiu, wiesz co, potrzebuję PIN, żebyś mi podał. Aga zamówiła kurs. PIN.
Bo pan nie może rozpocząć kursu.
Podaj PIN do, bo pan nie może... Aga zamówiła taksówkę, nie?
Jeszcze pas trzeba trochę będzie piszczeć.
Ale nie, no potrzebuję PIN. Za, weź do Agi, od Agi.
Daj, da agent.
Daj mi Agę. zero zero siedem. Tak?
To jest agent!
Jeszcze jeden.
Nie.
Jeszcze, jeszcze, Grzesiek, dajże Agę, kurwa, nie rób sobie jaj, kurwa.
Da Agnieszkę.
Dajże Agę. Jak to? Bo stanie za chwilę, kurwa. Dajże Agę, dajże Agę, dzwoń do Agi. <laughs> Jedź pan dalej. Daj mi PIN. <laughs> Pan się słyszy, kurwa.
Ty nie słyszysz, jak mu tu pika? A czemu tak panu pika?
Pasy trzeba zapiąć.
Zapnij pasy.
Dzwonię do Agi. Cześć.
Nie. Jakie pasy mamy zapiąć? Jak tutaj nie ma żadnych pasów.
No.
Przemek. Ja tu już nic nie widzę. Aha. Misiek, zapnij mnie. Nie osiem dwa sześć jest okej.
dziewięć osiem dwa sześć. Dobra.
Co to za taryfa, że muszę palić pasy, kurwa.